Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach, gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz, najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie. Anioły są całe zielone, zwłaszcza te w Bieszczadach, łatwo w trawie się kryją i w opuszczonych sadach. W zielone grają ukradkiem, nawet karty mają zielone, zielone mają pojęcie, a nawet zielony kielonek. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, w kapliczkach zimą drzemią, choć może im nie wypada. Czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć, i wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciechę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię trącą, już jesteś ich bratem. Anioły są wiecznie ulotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, nas też czasami nosi po ich anielskich śladach. One nam przyzwalają i skrzydłem wskazują drogę, i wtedy w nas się zapala wieczny bieszczadzki ogień. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, Dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie. Gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem.
როცა მთვარე ვარსკვლავებს ნახავს, როცა ქარი მოყვება ზღაბას, როცა ღამე მისურვებს თბილ ძილს, მაშინ ვიწყებ უმიზეზო ფიქრს ამაოლოდი, არ უჩანს ბოლო, ცხოვრება გარბის, ფიქრები მხოლოდ, არ მინდა, არ მინდა არა.
Tam jest nasz samochód. Mamy nadzieję, że tam jest nasz samochód.
Tam na dole gdzieś.
Nasza taksówka.
A my jesteśmy w skalnym mieście, które właśnie tu widać. Jest bardzo fajne. A Agata jakie ma wrażenia?
Boję się ciasnych pomieszczeń.
Tak, zaczynamy mieć klaustrofobię, ale mamy nadzieję, że sobie z nią poradzimy.
წამომთვარე დავიარო, შემოვიარო, მთელი ღამე და ქუჩები გადავიარო, წამომთვარე დავიარო, შემოვიარო, მთელი ღამე და ქუჩები გადავიარო, ხო და გადავიარო, როცა მთვარე ვარსკვლავებს ნახავს.
A to gruziński Snickers.
Pokaż.
Bardzo smaczny, taki na sznurku. Z soku winogronowego, w środku ma orzeszki.
Przypomina trochę świeczkę.
Ale w smaku jest okej. Tylko się go tak trochę ciężko je. Albo tak trzeba bokiem, albo tak przez sznurek. <laughs> Na zdrowie.
<laughs> Na zdrowie.
O tak.
როცა ქარი მოყვება ზღაპარს, როცა ღამე მისურვებს თბილ ძილს, მაშინ ვიწყებ უმიზეზო ფიქრს ამაოლოდი, არ უჩანს ბოლო, ცხოვრება გარბის, ფიქრები მხოლოდ, არ მინდა, არ მინდა არა, მთვარე მათ მიმატოვო, წამომთვარე დავიარო, შემოვიარო,
Dobrze, tak więc jesteśmy nadal w Gruzji, w północnej części. E, Agata studiuje mapę. Anna chciał e, powiedzieć paruski, gdzie my e, teraz jesteśmy.
Nie, ja nie chodzi. Teraz tu mamy po angielsku, tak powiem wam mapę, to jest Gerati Sameba Church.
To jest właśnie ta monastera piękna.
Powiedzmy, że jest średniowieczny. <laughs>
Tak jest.
Tam
Natomiast tam mamy
Kazbek. Dla tych, co nie wiedzą, Kazbek ma pięćset czterdzieści siedem, pięćset czterdzieści siedem metrów nad poziomem morza, ale go teraz nie widzimy.
on właśnie i musimy sobie go wyobrazić właśnie mniej więcej tam za chmurami, taki wysoki.
Ponieważ wieje, to kończymy film.
Tak jest.
ლერწამის ახესაო, ქორი მოჯდა წვერსაო, აქ ჩამოდი ჩვენსაო, ქალი მიქნევს ხელსაო, ხაჭაპურსაც გამოგიცხობ, ცარიელს აგებსაო, ვარიასაც ქვედა კიკლავ, ცარიელს აძღებსაო, ღვინოსაც დაგარევინებ, ცარიელს ამღერსაო, ლერწამის ახესაო, ქორი მოჯდა წვერსაო,
You are talking about it?
First view.
Oh, my view. <laughs> Uh, unfortunately, it's bad weather, not blue sky.
They are great.
<laughs>
We were there today.
Yeah.
Yes.
Okay. Main actors.
Now it's your turn.
Yeah. Another actor. So, movie director. Hey.
Gamardżoba.
Witamy na kolei, na wyciągu prowadzącym z, miejsco, z miejscowości lub z miejsca, które się nazywa... <laughs> Tak, nie możemy go zapamiętać. Tu mamy widok na Kaukaz, moi drodzy.
Mamy piękną pogodę, świeci słońce.
I ośnieżone szczyty chowające się w szczytach, w chmurach.
A tu jest Asia.
Ła!
A tak tutaj. <laughs>
Są kiki. Dobrze. Tak więc wycieczka ta kosztowała nas pięć lari. O, a to widok typowy dla Gruzji. Krowy. Kolorowe takie. I ponieważ jesteśmy tu w celach turystycznych, postanowiłyśmy zejść do tej miejscowości, którą tam widać, pieszką.
Tak jest, na piechotę. I pozdrawiamy mamusię i tatusia.
I tatusiów. Mamusie i tatusiów.
No tak, ja pozdrawiam swoich, a ty swoich. Czyli dwie mamusie, dwóch tatusiów. I wszystkich tych, którzy nam zazdroszczą wyjazdu do Gruzji.
Teraz buziaczki prosto z Kaukazu.
Witamy. Jesteśmy w tra- na trasie do Uszguli. Obecnie zmierzamy dzisiaj do...
Zabesi.
Tak jest. E, jesteśmy... E, no nie, przeszłyśmy dopiero z jedną trzecią drogi. Ja jestem tu. Mamy nieziemskie widoki. Jest cudownie. Pogoda bardzo ładna. Tak więc idziemy i się zachwycamy.
I tu właśnie możemy obejrzeć panoramę.
Jak widać, mamy jesienno-zimowy krajobraz.
Tak jest po prostu cudowny. A tam nas spotkała miła niespodzianka. Starszy pan Gruzin
Z bawołami.
z wołami.
Z wołami, no dobrze.
Taram. Oj.
A pan gdzieś poszedł? Czy jest?
Koniec.
Dzień dobry. Witamy. Mamy dzisiaj, które? siódmego października, godzina prawie ósma rano. O, dzisiaj była strasznie zimna noc, e, co widzimy po zwiniętej tu w kłębek Agacie. Agato, pokaż się do kamery. O właśnie, tu jest Agata. E, spałyśmy prawie we wszystkich ciuchach. Tu jest nasz namiocik. A sprawdzimy, jaki dzień dzisiaj nas piękny czeka. O, a taki mamy widok za namiotem. Całkiem ładny. Ładne niebieskie niebo. Chyba będzie słonecznie. Tak więc się zbieramy do drogi.
Widzimy tu panoramę, a panowie tutaj budują.
Что бойфренд не взял с собой? А?
Będzie tutaj kompleks narciarski.
Почему бойфренд с собой не взяли?
Boyfriend? Bo oni nie, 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 nie chcieli.
Нету. <laughs>
Nie chcieli, zostali w Polsce.
I taką mamy panoramę. Więc następnym razem na narty w Swanetię.
Oni nie lubią góry. Nie.
Они любят.
Zakończyłyśmy właśnie drugi dzień naszej wędrówki po Swaneti. Za chwilę ujrzymy wieś Ipari, miasteczko, miasteczko, wieś, nie wiemy.
Nie wiem co to, ale całkiem ładne i malutkie.
<laughs> Tak, jest malutkie.
Tam w dole widać.
Tu zamierzamy dzisiaj spać, jeszcze nie wiemy, czy, no chyba pod namiotem. Chociaż jesteśmy na wysokości ponad dwa tysiące metrów, więc może być dosyć chłodno w nocy. Jak widać, pogoda nam dopisuje, widoki są cudne.
Jesienne.
No i...
Tam jest słoneczko, ale też ładne widoki są.
No i...
Właśnie tak.
To ja?
Tutaj jest Agatka, a tutaj jest Asia. I tyle. I idziemy, schodzimy na dół, co by rozkładać nam.
Chciałyśmy sprostować, bo pojawiła się pomyłka w poprzednim filmiku. Wie, wieś, którą tu widzimy, to Adishi.
A nie Ipari.
Tak, Ipari będziemy chodzić.
Przez Ipari będziemy przechodzić jutro.
<laughs> Tak, pozdrawiamy. Jest, co my dzisiaj mamy? Wtorek? Środa, jest środa.
Środa,
Jesteśmy na najwyższym szczy- punkcie dzisiaj na wysokości dwa tysiące siedemset dwadzieścia dwa metry nad poziomem morza.
który nazywa się Khunderi.
Tak, coś, coś.
Jest to trzeci dzień naszego trekkingu.
Tak, w oddali widzimy Adishi, miejscowość, w której spałyśmy i byłyśmy tam jakieś cztery i pół godziny temu.
Tak jest.
A oto panorama.
Tam właśnie sobie szłyśmy tą stroną. Tam na dole, na dole.
Teraz widzimy lodowiec Adishi, nasze plecaki, a teraz widzimy Izraelczyków, z którymi mijamy się na trasie. To jest Asia.
Teraz jest Asia, której trochę zimno, bo tutaj wieje.
<laughs> No i dalszy ciąg naszego, naszej pięknej panoramy.
I na tą stronę będziemy właśnie za chwilkę schodzić.
Więc właśnie, właśnie dla tych widoków męczyłyśmy się i weszłyśmy jakieś sześćset metrów do góry.
Tak jest. A tu widać śnieg w październiku.
Widać śnieg. Tadam.
Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi.
Jesteśmy teraz na obiedzie w knajpie w Batumi. Zamówiłyśmy sobie gruziński obiad, czyli sałatkę składającą się z pomidorów i ogórka i chinkali.
To są takie gruzińskie pierożki. Wyglądają tak. Mają takie zakładki. Tych zakładek, z tego co wiemy, powinno być siedemnaście. Tu chyba jest mniej. Ogólnie im więcej, tym lepiej. <laughs> Tak, jeśli chodzi o jedzenie khinkali, znamy tylko teorię. W praktyce może to wyglądać gorzej. Asiu?
Ale przedstawimy teraz naszą praktykę. Tak więc trzeba rozpocząć od nagryzienia kawałeczka tego ciasta pierogowego. Następnie wypijamy bulion, który znajduje się w środku. Najlepiej tak, aby nie uronić ani kropli. Bulion jest bardzo smaczny. W sumie taki rosołek, taki smakuje. Następnie po wypiciu całego bulionu możemy zjeść khinkali, czyli to ciasto pierogowe z mięskiem mielonym w środku.
Możemy zjeść khinkali.
Tak jest.
Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi, cykadami dźwięczący świt, świadkiem był szczęścia chwil. Batumi, ech Batumi, herbaciane pola Batumi, cykadami dźwięczący świt, świadkiem szczęścia był Batumi.
Pozdrawiamy z Nadmorza Czarnego, gdzie spędzamy nasz przedostatni dzień, relaksując się.
trzynastego dnia w Gruzji.
Tak. Jemy gru-
Przy pięknej pogodzie, lodach i słonej wodzie.
gruzińskich, gruzińskich lodach. Za nami,
W oryginalnym mieście Batumi
za nami rozciąga się widok na Batumi.
z dosyć oryginalną architekturą.
Tak, tu, o tamten budynek z, z kulą na górze to jest gruziński alfabet. Tu mamy molo, morze.
Jest pięknie słonecznie i niestety jutro musimy wracać.
Pozdrawiamy, było super.